Usiądź wygodnie. Oddychaj głęboko i z kolejnym wydechem odpuść wszystko. Jesteś tu i teraz. Obserwuj swój oddech. Każdy wdech i wydech. Obserwuj, jak twoje ciało unosi się i opada. Zamknij oczy i zrelaksuj się. Przenieś uwagę do serca. Połóż na nim dłoń. Poczuj jego bicie. I zacznij oddychać do niego. Tak, jakby każdy twój wdech i wydech przechodził przez serce. Z każdym oddechem twoje serce coraz bardziej się relaksuje. Jeśli pojawiają się myśli, odpuszczaj je i powracaj do serca.
Pomyśl o rzeczach, które sprawiają ci radość. O rzeczach, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna. Cały czas oddychaj do serca i pozwól, żeby rodziła się w nim wdzięczność i radość. Poczuj, jak z każdym wdechem twoje serce napełnia się białym, złocistym światłem czułości, spokoju i wdzięczności. A z każdym wydechem to światło rozchodzi się po całym twoim ciele. I teraz stoisz na brzegu rzeki, a w dłoniach mocno trzymasz sznur. Poczuj, jaki jest gruby, chropowaty.
Sznur jest przywiązany do łodzi, która unosi się na wodzie. I w łodzi znajduje się cała twoja przeszłość, wszystkie twoje zranienia, twoje poczucie krzywdy, twoja potrzeba zemsty, twoje poczucie niesprawiedliwości, cały twój ciężar, cały twój balast. Wszystkie te rzeczy są w łodzi. Zobacz, co dla ciebie tam jest. Trzymasz mocno w zaciśniętych dłoniach sznur, a łódź szarpie się, chce się wyrwać. Ale są tam rzeczy, które należą do ciebie. I to ty musisz podjąć decyzję, żeby wypuścić sznur. Łódź bardzo się szarpie. A trzymanie liny boli. Poczuj ten moment i znajdź w sobie gotowość, żeby wypuścić tę linę. Teraz czujesz gotowość, otwierasz dłonie, a lina wyślizguje ci się z rąk i łódź odpływa. Jest coraz dalej i w końcu znika na horyzoncie. A ty jesteś wolna. Jesteś wolny. Wszystko układa się najlepiej dla ciebie i dla wszystkich.
Oddychaj do serca i poczuj, jak serce napełnia się wdzięcznością i zaufaniem. Z wdechem twoje serce napełnia się białym, złocistym światłem wdzięczności, a z wydechem to ciepłe, dobre światło przenika całe twoje ciało i przenika całą przestrzeń wokół ciebie i cały twój świat. Rozpuszczasz się w tym białym, złocistym świetle. Pobądź w tym jeszcze przez chwilę. Zrób jeszcze kilka głębokich oddechów i powoli wróć do ciała. Zacznij poruszać palcami dłoni i stóp. Przeciągnij się. Odetchnij głęboko. Dziękuję Ci bardzo, że robisz to dla siebie. Do zobaczenia.